Już piąteczek jest piątunio, chcę go skończyć z fajną sztunią. Nie tylko ty jeden. <laughs> No tak w ogóle to siema, Maciek. Co jesteś taki wystrojony, jakbyś gdzieś ćwiczył? Wybieram się na długodystansowy spacerek. Idziecie ze mną? Ja i tak dzisiaj idę na trening, więc siema. Ja bym z chęcią pobiegał, ale muszę przy sprzęcie zostać. No, jak nie, to nie. Bywajcie.
trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, pan Maciej, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tam podać?
Jedną wodę niegazowaną bym prosił.
Widać, że pan troszeczkę zmachany.
A wie pani, trening robi swoje.
Dobrze, to wszystko będzie?
Tak, reszty nie trzeba.
Zatrzymaj się.
Co jest?
Maciej. Cześć Maciej, spóźniłaś się.
Usłyszałem syreny, to przybiegłem. Ten to ma dopiero refleks. Dobra, gdzie jedziemy?
Mamy wypadek.
Dobrze wiedzieć.
Maciej, przygotuj hydraulikę, prędko. pięćset dwanaście do trzysta dwa, jesteśmy na miejscu. Zostaliśmy na miejscu, samochód wbity w słup elektryczny. Przystępujemy do y, wyciągania osoby poszkodowanej. Y, kiedy u nas będzie karetka?
Karetka została zadysponowana, będą za dziesięć minut. Przenosimy na trzy. Gdzie są nasze chłopaki? Tutaj są. Dobra, wyciągamy go. Ostrożnie tam przy wyciąganiu. Asekurujcie go tam.
pięćset dwanaście do trzysta dwa, zakończyłem działania, wracam do strażnicy, jak zrozumiałeś?
Przyjąłem. Magda, poczekaj chwilę. Dzisiaj o siedemnastej ma być zebranie z członkami M D P. A że główna prowadząca ostatnio się rozchorowała, to mógłbym prosić, żebyś te zajęcia poprowadziła?
O, e, no, no jasne, to, to nie jest żaden problem, jak, jak dla mnie. E, ale jakby za bardzo też do końca nie wiem, o czym to ma być.
No to nie wiem, zrób jakąś prezentację, coś po prostu, żeby ich zaciekawić. No nie wiem, coś tam wymyśl po prostu, no. O, Maciek, dobrze, że jesteś. Mam ci coś do przekazania, chodź ze mną. Za niedługo nasi mają pisać egzamin, także mógłbym cię prosić, żebyś został egzaminatorem? O, to coś nowego. Nigdy nie sprawdzałem się w takiej roli. A można wiedzieć, kiedy będzie ten egzamin? Tu masz na tej kartce wypisane wszystkie wydarzenia, które mają się odbyć w ciągu następnych dwóch tygodni. Jakby terminy nie pasowały, dodawaj znaka. Nataniel Załęcki, O S P Klocków, słucham.
Dzień dobry, mam tutaj podtopienie piwnicy, ulica Klockowego czternaście.
Dobra, już wysyłam. Macie zalaną piwnicę. Dokładniej mówiąc, jest to ulica Klockowego czternaście. Jedźcie. Gdzie jest Magda? Z tego co mi wiadomo, to ona pojechała na miasto. Nie mamy czasu, jedź. Magda nie wspominała wam, że jedzie na miasto czy coś? Nie, mogło też tak być, że wyjechała w pewnej sprawie. Czyli wygląda na to, że dowódcy nam brakuje. Dawid, zgłosisz wezwanie? Już się robi, szefie. pięćset dwanaście do trzysta dwa, y, zgłaszam wyjazd alarmowy do zalanej piwnicy. Jak zrozumiałeś? Zrozumiałem. Maciej, ja słyszałem, że egzamin ma jakiś być. He, naprawdę? To zapraszam wszystkich do strażnicy jutro na godzinę dziewiątą. Obowiązkowo. Pan zgłaszał? Tak, dobrze, że przyjechaliście. Cała piwnica jest już w wodzie. A można wiedzieć, co się wydarzyło? Główna rura chyba poszła, panie. On twierdzi, że główna rura poszła, Maciek. Dobra, zaraz coś wymyślimy. Rozstawcie pompę. Radio. O, pan prezes na służbie? A, pozwoliłem sobie. W końcu ktoś musi się wami zająć, nie? Na razie to z czym stoicie? A, Maciek i Dominik są w środku. Twierdzą, że główna rura jest rozerwana. Okej, dzięki za informację. Maciek, Dominik, zgłoście się, jak sytuacja. Potop, kurka wodna.
To co? Kąpiemy się. Nie wchodź! Niech prąd wyłączą, przez to nie możemy działać, wszystko pod napięciem. Musimy się dowiedzieć, gdzie znajduje się główna rozdzielnia, inaczej nie wyłączymy tego. To zapytać kogoś, kto wie, gdzie jest ta rozdzielnia, a nie mnie. Ten pan na pewno wie. A o co chodzi? Chcemy się dowiedzieć, gdzie znajduje się główna rozdzielnia w tym budynku. Y, y, elektryczna, tak? No to zapraszam za mną. Czyli to jest ta główna skrzynka, tak? Y, no, y, chyba. Y, Panowie poczekają, zaraz przyniosę klucz. Nie, nie, no ale co, co pan robi? Nie potrzebujemy kluczy. Proton nauczony, możemy zakręcać zawór. Piotrula, dajesz. I o to chodzi, pracuj dla tatusia. Co ty, gadasz do pompy? Jeszcze nikt nie powiedział, że to jest karalne. No i co? Słucha? Jak? Mam dosyć wody. Na jakiś czas. Dużo tego jeszcze macie? Nie, już możemy się zwijać. Tylko resztę muszę sami posprzątać. Dobra. Tak, panie prezesie? Nie, nie wybieram sobie, ja mam tu akcję. Ty... Dobrze, postaram się być jak najszybciej. Dzięki, odwdzięczę się wam później. Dzień dobry, panie prezesie. Proszę wybaczyć, służba. Stoj! Co jest? Na milimetry, co ty żeś odpierdzielił? Ja się bardziej pytam, dlaczego żeś tu auto postawił. Ty wiesz, ile by mnie kosztowała naprawa? Daj człowieku. Maciek, spadaj stąd, bo wozu nie mogę zaparkować. Dobra, dobra, już. Dzień dobry. Moje nazwisko Mikołajczuk. Przyszedłem z wizytą do Kaspera Stanisławskiego. Jestem jego przyjacielem.
Kacper Stanisławski, tak? Już sprawdzam. Został wypisany.
Nie jest już na oddziale?
A jak go wypisali, no to chyba tak.
Dobrze, dobrze, dziękuję, do widzenia. Cześć Melania, odzwoń później, mam dla ciebie wspaniałą nowinę.
Maciek, co ty tu robisz, co?
Przyszedłem sprawdzić, co u Kacpra. Zastałem go?
Wujek!
<laughs> Cześć, cześć, cześć.
Mamo, wujek może zostać, to chociaż trochę?
Nie, Michał, wujek się śpieszy.
Może innym razem, co?
Już, Michał, idź do środka. Nie nachodź nas.
Marta, posłuchaj.
Cześć, Marek.
No hej, dzwoniłaś.
Kiedy wrócisz?
Wiesz co, właśnie wracam od szefa, więc możliwe, że jeszcze tam gdzieś wstąpię, no więc się trochę zejdzie.
Mam nadzieję, że po pracy wrócisz do nas, a nie do chłopaków do remizy. Chciałbym, żebyś wrócił do nas do rodziny. Za dużo spędzasz czasu poza domem.
No nie wiem, no ale kiedy tak się nie da. No co ja poradzę, praca. Robię co mogę, żeby was wszystkich utrzymać.
Chciałabym, żebyś się w ten weekend trochę Wojtusiem zaopiekował.
No dobra, no zobaczę, no.
Mam nadzieję, że tym razem nie zawiodę się na tobie.
Martyna, powiedz mi jeszcze... Martyna! Martyna, halo! Cholera jasna. Stać! E, pogięło cię, człowieku! Proszę, ratujcie go! Proszę cię!
Czekaj, proszę się.
Ale kogo? Mojego brata, ręka mu w siewniku utknęła, proszę! Czy ty sobie żarty robisz? Nie, poważnie mówię, pomocy, błagam pomocy, no. No dobra. To niech mnie pan tam zaprowadzi. Sąsiednim polem, tędy. Orzesz ty w dupę. Halo? Potrzebuję natychmiastowego wsparcia, natychmiast. Wkręciło rękę chłopakowi w przesiewnik, stracił dużo krwi. To jest przy wsi Ochota, jak się tutaj jedzie y, na Klocków, to się jak skręca w takie pola. No, no to właśnie tam. Brat, brat, słyszysz mnie jeszcze? Halo, halo, pan mnie słyszy? Dobra, reaguję. Jak długo on tu jest? Przyszło półtorej godziny. Kurna, wykrwawię się nam, nie mam za wiele czasu. Yy, niech pan go popilnuje. Ja jeszcze skoczę po apteczkę do samochodu. I sprawdzę, czy reaguje. Mów do niego po prostu. Brat, nie bój się, wszystko będzie dobrze. Yy, będzie dobrze. Yy, karetka jest w drodze. Halo? Halo, brat. Brat. Cholera, on nie oddycha. Już biegnę, spokojnie, biegnę. Po chwili przestał oddychać. Co, co, co robić? Dobrze, spokojnie, niech pan się odsunie.
Ach, nie wygląda to dobrze. Obydwaj nic nie wskuramy. Trzeba czekać na wsparcie. Mógłbym spróbować opatrzyć mu rękę, ale jest to zbyt ryzykowne. Oho, chyba jadą. Dobra, zrobimy tak. Słuchaj, ja z nim zostanę. Ty tam biegnij do szosy i powiedz im, gdzie jesteśmy. Żeby nas znaleźli, dobra? Zaufaj mi, będzie dobrze, biegnij. Tutaj, tutaj. Mój brat ma rękę w siewniku, pomocy. Słyszałeś? Bierz sprzęt i chodź. Panowie, ja, ja zaprowadzę. Tędy. Dobrze, że jesteście. Nie jest z chłopakiem dobrze. Ach, nie oddycha, stracił dużo krwi. Szybko, opaska uciskowa. Przygotuj od razu kroplówkę, dodam mu dożylnie. Przeżyje? Nie wiem, ale bądźmy dobrej myśli. Tam są. O, dobrze, że jesteście. Wyciągnijcie tego faceta. Czeka na ratunek od dwóch godzin. Dobra, chłopaki poszli po sprzęt, zaraz się tym zajmiemy. Dobra, rozmontujmy tą część, która tam zalega. Ręka mu utknęła pomiędzy dwiema łopatkami. Chłopaki, dajcie rozpierak. Wyciągajmy powoli. Dobra, przejmijcie go ostrożnie. Podaj tlen. Saturacja spada, musi szybko trafić do szpitala. Do karetki z nim już. Dokąd go zabierają? Gdzie wy go zabieracie? Na Klockowego. Mogę jechać z wami, to jest mój brat. Niestety nie może pan. Ja cię mogę podwieźć. Pojedziemy za wami za karetką.